Ho, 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 widzowie. Krasnal Wojtek wita w kolejnym odcinku, trochę typowym, trochę nietypowym. Typowym, bo nawiązuję do poprzedniego odcinka z nietypowymi Sylwią i Skyline'em, bo mamy samochód wyścigowy. Nietypowy, bo mamy w sumie cztery praktycznie takie same modele. Za to no, nie mógłbym zrobić tego odcinka tak, żeby pokazać tylko prototyp i jeden z nich. Te samochody u mnie są niecałe 24 godziny. To jest prawie część tego, co było na shorcie ostatnim. A samochody są po prostu legendą. I kierowcy, którzy nimi jeździli. No ale nie będę tak ględził, marudził bez pokazywania. Zaczniemy od tego. A nie, nie zaczniemy od tego. Zaczniemy od tego. Alfa Romeo. Niektórzy by dodali jeszcze Tipo 33 TT12 i mamy prototyp z roku 1974. Samochód, no nie mamy tutaj punktu odniesienia za bardzo. Samochód, model wykonany przez firmę Brumm. To jest włoska firma, szczycąca się tym, że modele są robione we Włoszech w skali 1 do 43. No i nie mamy punktu odniesienia, żeby pokazać, jak mały jest to pojazd. Naprawdę jest to maleństwo w porównaniu do tego, co widzimy teraz. A zaraz jeszcze mam tutaj Sylwię. Zobaczcie. Sylwia, Sylwia. Zobaczcie, o ile niższy i krótszy jest to pojazd. I to nie tylko wymiary, masa. 670 kg. No dobrze, to 670 kg. No ale pewnie wcale takie mocne silniki wtedy nie były. No to jest samochód z 74 roku i silniki były już całkiem mocne. I tu jest kolejna ciekawostka. Silnik w tym samochodzie to bokser. No, aby się bokser kojarzył, czyli płaski silniczek przeciwbieżny z tym, <coughs> przepraszam, z Subaru czy z Porsche, a tu mamy w Alfa Romeo. No i teraz jest kolejna ciekawostka, ponieważ to jest 12-cylindrowy bokser o pojemności 3 litrów. No i kolejna ciekawostka, 500 koni mechanicznych z tego silnika przy 11,5 tysiącach obrotów na minutę. Wyobrażacie sobie, jaki to dźwięk wydawało? Na YouTubie da się obejrzeć. No a sam modelik bardzo fajny, gumowe opony, ale to jest norma. Praktycznie cały jest z metalu, poza światłami, oponami, płytą, do której jest przykręcony i tutaj tym wlotem powietrza oraz lotką. Spoiler też jest z plastiku. No ale to są takie niektóre drobne rzeczy, chociaż na przykład te kratki już są metalowe. Całkiem nieźle wykonany, sporo detali. Różnica pomiędzy tym a pojazdami, które brały udział w wyścigach, polega na tym, że ten nie ma tutaj lusterka. Za to wszystkie będą miały te bardzo interesujące lusterko wsteczne, które wygląda jak kamera na patyczku do selfie. No i dobrze, no to obejrzeliśmy sobie prototyp. To przejdźmy dalej do oglądania kolejnych i do opowiadania, dlaczego dla mnie są to tak legendarne samochody. Zresztą nie tylko dla mnie. Dlaczego to są tak legendarni kierowcy? No bo zobaczcie. Widzicie, tutaj macie kierowcę. Samochód to jest, który wygrał wyścig 1000 km w Monzy w 1975. Kierowca Merzario i drugi kierowca Laffite. I Merzario w pierwszym wyścigu w debiucie tej Alfy z kierowcą, który będzie znany no, dla większej ilości osób prawdopodobnie od Merzario, z Mario Andretti, wygrał pierwszy wyścig. I druga Alfa była druga. Nieźle. No a tutaj mamy modele, będą trzy modele z roku 75, czyli z roku, gdzie ta legenda została utworzona. A dlaczego legenda została utworzona w 75? Ponieważ na 8 wyścigów te Alfy wygrały 7 i zdobyły oczywiście mistrzostwo.
Zobaczcie, no tak jak mówiłem, tu mamy lustereczko, a tak poza tym to zbytnio różnic nie ma. No one będą się różniły malowaniem, ale problem polega na tym, że te same podwozia, najbardziej chyba utytułowane te, które najwięcej sukcesów odniosło, to jest 008. W różnych rajdach różnie wyglądało, no ale to jest normalne w sportach samochodowych, że te samochody zmieniają swój wygląd. No i tu mamy zwycięzcę z Monzy z roku 75, a zaraz będziemy mieć samochód, który no, mógłby troszeczkę opisem zakłopotania wywołać, no bo popatrzymy, mamy tą samą Alfa Romeo 33 TT12, też z Monzy z 1975. No ale mamy co tutaj? Mamy trzech kierowców. Nie, Prova to jest tak samo jak Prototipo. Czyli to jest samochód testowy do Monzy. Kierowcą był Pescarolo i Bell. Pescarolo kolejna legenda. Wielka legenda. Bell zresztą to samo. No tutaj nie ma jakichś nieznanych kierowców, którym tatuś wykupił miejsce w zespole rajdowym. W tamtych czasach te samochody wymagały olbrzymiego kunsztu. No, wyobraźmy sobie 500 koni w 670-kilogramowym samochodziku, bez jakiejkolwiek kontroli trakcji, z jeszcze raczkującą aerodynamiką i tak dalej. No to domyślamy się, dlaczego tatuś pikusiowi jakiemuś jednemu z drugim miejsc raczej nie wykupywał. Jeżeli by wykupił, to mogłoby się po prostu bardzo źle skończyć. No na pewno się tam jakieś próby takie zdarzały, ale to nie jest tak częste, jak to się teraz w sportach motorowych zdarza. No i przechodzimy do ostatniego z tej czwórki. Mamy samochód, który zajął drugie miejsce w wyścigu 1000 km w Spa w 75. I znowu legenda Merzario i legenda X, Jacky Ickx. No i tu jest ciekawostka. Jacky Ickx, Ferrari wtedy nie było zbytnio aktywne. Jacky Ickx startował z Alfą Romeo i jako ciekawostka, to gdyby ktoś chciał sobie kupić taki samochodzik, taką Alfę, to Alfa Romeo należąca do Jackiego Ickxa jest na sprzedaż. Podwozie numer 007. Aż się prosi, prawda? I podobno wcale nie jest takie drogie. To znaczy mówię podobno, bo ja za bardzo tego nie wiem. Co tutaj lustereczko się troszeczkę przekręciło, a później poprawię, żeby nie uszkodzić. Więc jest okazja, żeby taki legendarny samochód mieć. No i jeszcze co do sukcesów. 75 rok, 7 wygranych z 8. Kolejny rok nie byli zbyt aktywni, w 77 wracają i co? Wszystkie 8. Znaczy nie wszystkie, nie pamiętam czy 8, wiem, że wszystkie wygrali. Wszystkie wygrane, więc no sukcesy mówią same za siebie. No i teraz Was zapytam. Czy jesteście miłośnikami sportów samochodowych, wolicie rajdy, wolicie wyścigi, Formuła Pierwsza, nie wiem, Paryż, Dakar i podobne go-karty, jakiekolwiek. Czy jest Wam to obojętne lub wręcz nie lubicie? I co myślicie o takim malutkim wariacie? Czy zaciekawiła Was ta historia? Czy macie zamiar kupić sobie tą Alfę podwozie numer 007? Czy pozostaniecie przy bardziej nowoczesnych pojazdach? A no to jeszcze zobaczcie, żebym odpowiednio dobrze zareklamował. To jest świetny samochód rodzinny. O ile rodzina jest z jedynakiem. Bo macie, zobaczcie, możecie mać tutaj tą kamerę do selfie i macie fotelik dziecięcy. Widzicie, tak jak trzeba szybko do przedszkola, do żłobka, do szkoły podrzucić jedynaka albo więcej drobniejszych dzieci, no to tutaj prawdopodobnie dałoby się jakoś ucisnąć. No to lepszego samochodu przecież nie znajdziecie. I tym mało zabawnym akcentem, Krasnal myśli, że jest zabawny, a z tym różnie bywa. Kończymy ten filmik. Ja dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki. Cześć!